Zawsze byłam chuda, podobna bardziej do ojca niż do niej. Może to ją tak we mnie denerwowało. Nigdy mi tego nie powiedziała wprost, ale coś musiało w tym być. Skąd brałaby się jej agresja? Zawsze nosiłam krótkie włosy. Nie wiem dlaczego. Przecież mogłam zapuścić jak inne dziewczynki. Ale nie, co jakiś czas prowadziła mnie do fryzjera, a ten ścinał mi je na krótko. Nie miałam nic do powiedzenia. Nosiłam sukienki, które mama kupowała mi po kimś. Może je nawet dostawała? Nigdy nie nosiłam nowych ubrań. Nie wiedzieć czemu uwielbiałam czarny kolor. To trochę dziwne upodobanie jak na małą dziewczynkę. Chciałam mieć czarne sukienki, bluzki, sweterki. Jako dziecko dostawałam rzecz jasna same kolorowe, w paski, kwiatki, białe albo różowe. Zawsze byłam nimi rozczarowana. No ale nikt nie znał moich marzeń. W dzieciństwie nigdy nie zdobyłam się na odwagę, by powiedzieć, czego naprawdę pragnę. Pofolgowałam sobie później, kiedy byłam nastolatką i sama zaczęłam decydować, w co się ubiorę. Kiedyś bawiliśmy się całą gromadą w podchody. Grażyna, dawaj! Usłyszałam głośny gwizd piegowatego Mietka. Przełaź przez płot, będzie szybciej. Czy mogłam powiedzieć, że nie przejdę? Wspięłam się na drewniany parkan i zaczepiłam sukienką o coś wystającego. Trach! Usłyszałam, jak bawełna drze się z suchym trzaskiem. Przerażona spojrzałam na zwisający fragment tkaniny. Poczułam, jak lodowacieją mi ręce. To był koniec zabawy, bo przyczajony strach wypełznął na światło dzienne. Podarłam sukienkę, pokazałam Halince. Mama mnie strasznie zbije. Siostra milczała. Nie chciałam wracać do domu, czułam, że wydarzy się coś bardzo złego. W końcu jednak musiałam, bo zaczęło się ściemniać. Całe podwórkowe towarzystwo zaczęło się rozchodzić. Myślałam, że może uda mi się ukryć podarty fragment. <laughs> Niestety. Mamo, nie gniewaj się, proszę, ja niechcący. Umierałam ze strachu. Naprawdę nie chciałam. Widziałam, jak w jej oczach narastał gniew. W końcu podbiegła do mnie i wymierzyła mi siarczysty policzek. Twarz zaczęła palić mnie żywym ogniem. Coś ty zrobiła? Ja ci kupuję sukienki, a ty je niszczysz? Biła mnie potem długo. Siniaki przez wiele dni widniały na moich nogach, plecach, całym ciele. Wstydziłam się nosić krótkie ubrania. Zawsze wstydziłam się swoich śladów po razach. Dziś wiem, że to nie ja powinnam się wstydzić. Bo w czym byłam winna? Za co wtedy takie lanie dostałam? Za nic. Byłam dzieckiem, bawiłam się. Takie rzeczy zdarzają się dzieciom. Jedyną osobą, u której mogłam szukać pocieszenia po tym epizodzie, była babcia. Przykładała mi okłady na opuchnięte miejsca i pocieszała jak mogła.
Mama zawsze szalała po alkoholu. Wszyscy się jej wtedy bali, nawet ojczym. <laughs> Ile razy musiałyśmy z ciocią i babcią na siłę zabierać ją z podwórka do domu. Zima, mróz, a ona w halce kładła się na śniegu, leżała w zaspie, bełkotała, uderzała rękami na oślep. Nie było łatwo odprowadzić ją bezpiecznie do domu. Baśka, uspokój się, wołała moja ciocia. Daj sobie pomóc. Basiu, dziecko, co ty wyprawiasz? Zdyszana babcia ledwo sobie radziła z pijaną córką. Przecież jest mróz, zimno, wracaj do domu. Zawsze jakoś nam się udawało wciągnąć ją z powrotem do mieszkania. Gdybyśmy zostawiły ją pod domem na śniegu, zamarzłaby. Gdy podrosłam, zapytałam ciocię, czy mama ma schizofrenię? Ciocia zaprzeczała, ale ja nie byłam pewna, bo przecież kto normalny robiłby coś takiego. Kiedyś poszłyśmy z mamą gdzieś razem. W moim życiu zdarzyło się to zaledwie kilka razy i zawsze było niezwykłym wydarzeniem. Po drodze mama spotkała koleżankę. Rozmawiały o tym i owym, a ja cierpliwie stałam obok i przysłuchiwałam się im. I nagle usłyszałam: zmarnowałam sobie przez nią życie. Choć nie dałam po sobie poznać, wchłonęłam te słowa z powietrzem, a one wrosły we mnie już na zawsze. Co ty gadasz? Koleżankę zamurowało. Przecież to jest dziecko. Co ono zawiniło? Wiem, co mówię, mruknęła mama i szarpnęła mnie za rękę. Posłusznie szłam pół kroku za nią, jak za każdym, kto mnie szarpał, kto mną pomiatał przez całe życie. Potem w nocy długo płakałam. Cały czas odtwarzałam w myślach słowa mamy. Może to nie o mnie, tak powiedziała. Łudziłam się. Może o kimś innym. A jeśli jednak o mnie? W takim razie jaka muszę być okropna, że tak marnuję sobie przeze mnie życie? Co mam zrobić, żeby się poprawić? Starałam się jak mogłam. Wszystko robiłam jak chciała. Naprawdę wszystko. Może byłam za brzydka na taką piękną mamę. Może za chuda? Gdybym więcej jadła, może wtedy wydałabym się jej ładniejsza. W końcu zasnęłam. A kiedy się obudziłam jeszcze bardziej, bałam się własnej mamy. Do dziś pieką mnie tamte słowa. Nie miałam przecież wpływu na to, że się urodziłam. Jeśli mnie nie chciała, to mogła usunąć ciążę. Aborcja była wtedy legalna.
Nawet jeśli była wściekła na mojego biologicznego ojca z powodu, którego nie znałam, nie musiała mnie rodzić za wszelką cenę. Pomimo to przyszłam na świat. Jestem jej wdzięczna za dar życia, jednak do dziś noszę w sobie tę małą dziewczynkę spragnioną uczucia i matczynego przytulania. Została we mnie jak wyrzut skierowany do świata dorosłych. A przecież chciałam tylko tego, czego pragnie każde dziecko. Matczynej miłości. Gdy miałam 4 lata, mama załatwiła dla nas mieszkanie tuż obok, w tym samym domu, za ścianą. Ciocia też się wyprowadziła, ale także w obrębie tej samej posesji. Mieszkaliśmy wciąż w jednym domu, ale mieliśmy już swój pokój. Cały czas się bałam mamy. Jak się odezwać? Co zrobić, żeby nie oberwać? Wiedziałam już, że byłam niechciana. Czy w ogóle był ktoś, dla kogo byłam ważna? Dziecko nie formułuje pytań w ten sposób, ono po prostu chce być bezpieczne, kochane. Świat był jaki był. Dziś często myślę, że takich dzieci jak ja jest i było zawsze bardzo dużo na świecie. Wszędzie toczą się wojny, są nieszczęścia, wszędzie panuje okrucieństwo i znieczulica. Świat przygląda się temu w milczeniu i niewiele z tym robi. Organizowane są jakieś akcje, apele, protesty, a dzieci nadal cierpią, nadal są poniewierane, gwałcone, bite. Nikt się z nimi nie liczy. To przecież tylko dziecko, mówią. Co tam ono wie? W wielu rodzinach do dzisiejszego dnia dzieci nie są partnerami, nie mają nic do powiedzenia. Dzieci są jak zwierzęta, z którymi nikt się nie liczy. Jedyną osobą, która na pewno mnie kochała i dbała o mnie, była babcia Zosia, <laughs> moja opoka. Dobry, kochany człowiek. Ona wszystkich by przygarnęła, nakarmiła, pocieszyła. Na szczęście cały czas była blisko. Dobrze pamiętam zapach pościeli prasowanej przez nią ciężkim, żeliwnym żelazkiem. Ciepło i wilgoć unoszące się wokół stołu i zmięte kłębowisko, które powoli zamieniało się w uporządkowany stos. <laughs> Nie mam pojęcia, jak mogła prasować tyle bielizny i ubrań. Ręka mdlała od samego trzymania. Kiedy szykowała się do prasowania, kładła na stole koc, który przykrywała lnianą tkaniną. Rozżarzone węgle wkładała do żelazka i raz za razem przesuwała nim po namoczonej wcześniej kropidłem bieliźnie. Kiedyś chciałam jej pomóc. Kochanie, to nie dla ciebie robota, zaśmiała się babcia. Żelazko za ciężkie, a i poparzyć się możesz.
Babcia ciężko pracowała w domu i na cmentarzu. Za drobną opłatą opiekowała się grobami swoich stałych klientów. Sprzątała, pielęgnowała kwiaty, czyściła nagrobki. Gdy miałam już 8 lat, chodziłyśmy z Halinką pomagać jej. Pompowałyśmy wodę do dużej plastikowej beczki, którą później wiozłyśmy wózkiem. Trzeba dbać o groby, mówiła babcia, nawet jeśli są cudze. A są i takie, do których nikt nie przychodzi. Opuszczone, pokazywała na zapadnięty nagrobek z połamanym krzyżem. Czemu nikt tych grobów nie odwiedza, dociekałyśmy. Dlaczego są takie zaniedbane? Z różnych powodów, tłumaczyła babcia, ani na chwilę nie przestając pompować wody albo szorować kamiennej tablicy. No, na przykład ktoś umarł dawno temu i jego bliscy też już pomarli, albo stąd wyjechali, albo też... Babcia zdyszana nie przestawała tłumaczyć, albo też zapomnieli o zmarłej osobie. Nie wszyscy pamiętają o swoich bliskich, którzy odeszli do Pana Boga. A to źle, babciu. Patrzyłyśmy na nią uważnie. A cóż, babcia na chwilę się zatrzymała. Nie powinno się oceniać innych. Co my wiemy o ludzkich duszach? Jedni postępują tak, a inni inaczej. Nic nie wiemy. Możemy się tylko zająć własnym życiem. <laughs> Mądre słowa. Nie oceniać innych. Nieustannie wokół ludzie nawzajem się krytykują, przypinają sobie łatki. Nikt nie sięga do prawdziwej przyczyny zachowania drugiego człowieka. Czasem chodziłyśmy z Halinką między grobami. Czytałyśmy tabliczki. Jeden wydawał się wyjątkowo zaniedbany. Na zardzewiałej tabliczce ledwie widniało imię Helena i data urodzenia oraz śmierci. Szybko obliczyłyśmy, że gdyby ta pani nadal żyła, skończyłaby dzisiaj 117 lat. To było tak dawno. Posprzątajcie te liście, pełno ich wszędzie. Suche kwiaty też trzeba wyjąć z wazonów. Już swoje zrobiły, wypachniały się. A świeże podlejcie wodą, będą dłużej stały. Nieboszczykowi wszystko jedno. A może i nie, zamyśliła się. Ale dla ludzi, którzy stracili swoich bliskich, te kwiaty są bardzo ważne. Uczcie się szacunku dla czyjegoś nieszczęścia. Podlewałyśmy więc kwiaty i zamiatałyśmy, jak babcia prosiła. Nigdy nie byłyśmy dla niej niegrzeczne, nigdy nie pyskowałyśmy jej, jak to się czasem zdarzało innym dzieciom. Jak mogłybyśmy zrobić to osobie, która była dla nas tak troskliwa? To ona zawsze szykowała nam jedzenie.
Do dziś pamiętam smak zupy dyniowej, pierogów z mięsem, z serem, z jagodami. Dziewczynki, dziś na obiad pierogi, wołała babcia. Zjedzcie, jak wrócicie ze szkoły. Schowam do niebieskiej miski. <laughs> Czasem miska nie była niebieska, tylko biała, bo babci się pomyliły kolory. <laughs> Wtedy szukałyśmy pierogów jak Sherlock Holmes, ale nigdy się nie zdarzyło, żeby ich dla nas nie zostawiła. Naprzeciwko nas znajdowała się piekarnia. Babcia przyrządzała zaczyn ciasta drożdżowego, które potem wyrabiała i zanosiła do piekarni, żeby tam upiec. Przynosiła już gotowe, pachnące, wyrośnięte i złociste. Tym ciastem pachniał cały dom. W środku były rodzynki, skórka pomarańczowa, żurawina. O, jeszcze raz zobaczę, jak wydłubiecie co najlepsze. Babcia udawała, że się na nas gniewa. To nie dostaniecie więcej. <laughs> Oczywiście żartowała. Nigdy nie żałowała nam smakołyków. Jeśli tylko je miała, oddałaby wszystko. Długo piłyśmy z butelki. Mleko albo herbatę. Lubiłyśmy to. Prawdopodobnie to nas uspokajało i stanowiło substytut matczynej czułości i bliskości. Ani Halinka, ani ja nie zaznałyśmy jej. Nikt nie zwracał uwagi na to, że tak długo nosiłyśmy ze sobą i butelki, i smoczki. Nikt nam ich nie odbierał. Nawet wtedy, gdy już poszłyśmy do szkoły. Do czego to podobne, żeby takie duże dziewczyny piły z butelek? Oburzała się w końcu babcia. Grażynka, Halinka, proszę natychmiast oddać mi te smoczki. Ludzie będą się z was śmiali. Do szkoły chodzą, a ze smoczków doją. Zabrała nam coś, z czym prawie się nie rozstawałyśmy. Smoczki ostatecznie wylądowały w śmietniku. Uderzyłyśmy w płacz. Babciu, my chcemy je z powrotem. Płakałyśmy jak bobry. Babciu, oddaj nam nasze smoczki. A babcia była nieugięta. Nie ma mowy. Musicie się przyzwyczaić. Taka guma jest dla małych dzieci. Trochę jeszcze protestowałyśmy, ale potem ucichłyśmy. Babcia sądziła, że przyzwyczaiłyśmy się szybciej niż przypuszczała. Ale prawda była inna. W drodze do szkoły, w kiosku, kupiłyśmy sobie nowe smoczki. No nie, któregoś wieczoru odkryła nasze skarby. Miałyście już tego nie robić. Spojrzała na nas z wyrzutem, a nam zrobiło się głupio, bo ją oszukałyśmy. No dobrze, westchnęłam, a Halinka mi zawtórowała. Nie chcę tego smoczka. Przecież jestem już duża. Ja też, dorzuciła Halinka. Ja też nie chcę, bo też jestem duża. No tak, właśnie, mruknęła babcia i przytuliła nas czule.
Jak dobrze było zapaść się w jej ramiona. Pachniała smażoną cebulką, szarym mydłem i po prostu babcią. Miło było jej posłuchać. Była jedynym dojrzałym człowiekiem w naszej rodzinie. Prawdziwym autorytetem. Ulubioną ciocią zaś była ciocia Dzitka. Rozumiała, że dzieci powinny mieć trochę przyjemności. Był czas, gdy pracowała w wojskowości, a dzieci pracowników mundurowych dostawały czasem coś z kantyny. Ciocia Dzitka przynosiła nam co jakiś czas słodycze albo pomarańcze. Któregoś dnia, kiedy za oknem padał śnieg, a my zastanawiałyśmy się, czy dałoby się już ulepić bałwana, ciocia oznajmiła, że nazajutrz zabierze nas tam, gdzie jeszcze nigdy nie byłyśmy. Wiesz, gdzie to może być? Wyszeptałam Halince do ucha. To miejsce, o którym ciocia mówiła. Nie wiem, Halinka pokręciła głową. Byłam podekscytowana i ciekawa, dokąd pójdziemy. W końcu nastał ranek. Tak się śpieszyłam, że poparzyłam sobie usta kawą inką. Nie mogłam się doczekać, kiedy ciocia po nas przyjdzie. Wreszcie nadeszła ta chwila. Dziewczynki, zakładajcie buty, oznajmiła. Pojedziemy autobusem. Autobusem? W Łodzi chyba tylko raz nim jechałam, bo podróże na kolonię to było zupełnie coś innego. Wtedy jechałyśmy dość długo, z nosem przyklejonym do szyby. Chłonęłam wszystko, cokolwiek dojrzałam przez okno, bo moje życie ograniczało się wyłącznie do naszego podwórka i szkoły oddalonej parę kroków od domu. Budynki, które mijaliśmy, wydawały się ogromne. Ludzie, którzy szli chodnikiem, eleganccy, inni niż ci, których spotykałam w swoich okolicach. Wykwintne sklepy, mnóstwo samochodów. Wielki świat. W końcu wysiadłyśmy i skierowałyśmy się w stronę dużego gmachu. Już z daleka słyszałam muzykę. Wewnątrz mnóstwo dzieci biegało, skakało i tańczyło. Całą salę ozdobiono białymi śnieżynkami wyciętymi z papieru. Stało także kilka ogromnych, niemal pod sufit, kolorowych choinek. Na wielkim tronie zasiadał Mikołaj. Miał długą, siwą brodę, czerwoną czapę i wielki brzuch przepasany szerokim czarnym pasem, a obok niego stała ubrana na biało pani ze złotymi włosami. Z wrażenia zaparło mi dech. Zobacz, szepnęłam do Halinki. Jest i prawdziwa wróżka. Stałam i oniemiała patrzyłam na ten barwny, radosny tłum.
Wszystkie dzieci otrzymały prezenty, słodycze, klocki, piórniki. W domu długo nie mogłam przestać myśleć o gwiazdkowej zabawie. W nocy przyśnił mi się Mikołaj. Siedziałam na jego kolanach i wtulałam się w brodę, która wcale nie kłuła i nie drapała. Była mięciutka i puchata jak z waty. W domu też mieliśmy choinkę. Mama zawsze wybierała wysoką, aż pod sufit. Pachniała lasem. Zawieszałam na niej małe drewniane zabawki, czerwone bombki, cukierki na nitkach, długie jak sople lodu, owinięte w sreberka. Niestety święta były idealnym pretekstem, żeby się napić. A u nas wszyscy pili. Wódka była bohaterem na co dzień i od święta. Była niczym królowa. Kiedyś wyobraziłam sobie następującą scenę. W naszym pokoju stoi tron, a na nim ogromna butelka wódki. Wszyscy podchodzą i kłaniają się jej. Przez chwilę bawił mnie ten obraz, ale jak już wszyscy byli pijani, nie było mi do śmiechu. Dobrze, że choć jedna osoba nie piła. Zacharowana, zagoniona babcia, która nie miała czasu na zaglądanie do kieliszka, a nawet gdyby nawet miała, też by pewnie tego nie zrobiła. Nigdy na szczęście nie ciągnęło jej do alkoholu. Zawsze trzeźwa. Jedynie ona dbała o nas naprawdę. Tylko dzięki niej miałyśmy z Halinką namiastkę normalnego życia. Halinka, w odróżnieniu ode mnie, nie była bita. Ale i tak miała piekło. Jej ojciec ciągle się awanturował, podobnie jak moja mama. Ciocia Dzitka miała z nim ciężkie życie, wypełnione pyskówkami z byle powodu. Ojciec Halinki był świetnie zapowiadającym się kolarzem. Mógł odnosić sukcesy, no ale sam talent nie wystarczy, potrzeba jeszcze uporu i wytrwałości. Być może tego mu zabrakło, nie wiem. Tobie to dobrze, nikt cię nie bije, żaliłam się Halince, kiedy już trochę podrosłam i zrozumiałam, że nie każde dziecko było bite tak jak ja. Niby tak, zgadzała się ze mną, ale kiedy tata wygrażał mamie i szalał, bałam się i nadal bardzo się go boję. Halinka, kiedy mówiła o przemocy w domu, ściszała głos i szeptała mi do ucha, tak jakby to miało pozostać tajemnicą. Trochę zazdrościłam jej mamy. Nie tylko nie podnosiła na nią ręki, ale jeszcze była utalentowana. Potrafiła robić piękne rzeczy. Malowała na szkle, robiła figurki ze słomy. Nikt jej tego nie uczył, już taka zdolna się urodziła. Czasami sprzedawała swoje wyroby, ale na życie zarabiała w punkcie repasacji rajstop. Między komodą a drzwiami wisiał obrazek zrobiony przez ciocię Dzitkę. Był śliczny.
Niewiele widywałam ładnych przedmiotów. Nieczęsto oglądałam coś, co budziło mój zachwyt, budowało moją wrażliwość. Na czarnym tle ciocia Dzitka wykleiła ze słomy postać dziewczynki w kapeluszu. Kiedyś takie rzeczy były modne. Gobeliny, obrazki, szydełkowe chusty. Często patrzyłam na dzieło cioci i myślałam o dziewczynce z obrazka. Zastanawiałam się, jakie wiedzie życie. Czy ją także mama bije? Dokąd idzie, kiedy babcia gasi światło i wszyscy u nas kładą się spać? Wyobrażałam sobie, że wychodzi z obrazka i idzie w świat. A ten świat to dalekie miasta, państwa, o których słyszałam, ale nigdy ich nie widziałam. O, na przykład Chiny. Ktoś kiedyś powiedział, że przywiózł coś z Chin. Skojarzyłam to sobie z obrazkiem w książce, gdzie Chińczycy kucający przy ziemi uprawiają ryż. Noszą na głowach dziwne kapelusze, jakich nigdy u nas nie widziałam. Zwykły słomkowy kapelusz widziałam na straganie. O, raz nawet mi mama taki kupiła. Był przepasany różową wstążką. Ale takiego, jakie nosili Chińczycy, nigdy. Myślałam, że ta dziewczynka z obrazka pochodzi z Chin i przyjeżdża do nas tylko na trochę, a potem znów gdzieś wyrusza, wesoła i zadowolona. W przeciwieństwie do dziewczynki z obrazka nie byłam radosna. Smutek wrastał we mnie jak huba w drzewo. Mościł się, szukał nowych dróg. Ten obrazek podziwiam do dziś. Wciąż wisi na ścianie u cioci Marysi, najstarszej z sióstr. Babcia miała 4 synów i 3 córki. Córki to moja mama i mama Halinki, Dzitka. No i ciocia Marysia, najstarsza z nich. To właśnie ona przyjęła Michała pod swój dach. Ale było to dużo, dużo później, kiedy mój najstarszy syn był nastolatkiem. Bracia mamy mieli na imię Czesiek, Heniek, Wiktor i Władek. Babcia najbardziej użalała się nad najmłodszym, Władkiem, który z nami mieszkał, co z kolei potwornie irytowało wuja Wiktora. Oho, on taki nieszczęśliwy, bo po rozwodzie, tłumaczyła. Tak to jest, kiedy się źle ożenisz. Zawsze istnieje ryzyko. Jak się nie ożenisz, co prawda masz spokój, ale za to jesteś samotny. Wiktor rzadko do nas przyjeżdżał. Może był zazdrosny, że najmłodszy brat był faworyzowany. W każdym razie często powtarzał, że babcia była zapatrzona tylko w jednego syna i reszty nie widziała. Z Władkiem mieliśmy sporo kłopotów. Podkradał nam różne rzeczy i wynosił z domu. Kobieta, z którą wcześniej się związał, prawdopodobnie z tego powodu się z nim rozwiodła. Kto by wytrzymał pod jednym dachem ze złodziejem? Zamiast przynosić do domu, on co i rusz coś wynosił. Władek miał jednego syna, z którym nie utrzymywał kontaktów, dlatego go nie poznałam.
Największe spotkanie rodzinne odbywało się u nas w dniu imienin mamy. Barbórka. U nas to było wydarzenie roku. Schodzili się wszyscy, znosili instrumenty, bo w naszej rodzinie poza piciem było na szczęście coś jeszcze. Dużo się u nas muzykowało. Prawdziwy talent wykazywał dziadek. Grał pięknie na skrzypcach. No, zresztą cała rodzina była muzykalna. Wuj Czesiek grał na perkusji, drugi, Heniek, na harmonii. Na spotkania przynosili swoje instrumenty. A łatwo sobie wyobrazić, jak przebiegała taka impreza. Najpierw wszyscy grali, potem pili i grali, a potem już tylko pili. Czasem pijani łapali za instrumenty i <laughs> strasznie fałszowali. Dziadek miał sąsiada, który podobnie jak on uważał się za skrzypcowego wirtuoza. O Boże, jak oni się wyzywali, który jest lepszy. Jak wykłócali, który z nich mógł zrobić karierę, gdyby tylko ktoś lub coś mu w tym nie przeszkodziło. <laughs> A że też w pijakach rodzi się ambicja, której nie mają na trzeźwo. Nie masz pojęcia o muzyce, wykrzykiwał dziadek do sąsiada. Rzępolisz, panie, jak nie powiem co. Nieprawda, zaperzał się sąsiad. Wszystko przez ten smyczek. Zobacz, jest cały postrzępiony, a mimo to potrafię nim grać. Poza tym skończyła mi się kalafonia. Sam wiesz, że bez niej smyczek źle się ślizga. Bez kalafonii, bez kalafonii, drwił dziadek. Dobry skrzypek to i bez smyczka zagra, patykiem przejedzie i już jest muzyka. Te wszystkie rozmowy zagłuszała harmonia wujka Heńka. Oni się kłócili, a wuj, nie zwracając na nic uwagi, zawzięcie grał. <laughs> Nawet nieźle mu to wychodziło. Podobało mi się, jak grał. Do dziś lubię dźwięk akordeonu. Wtedy przed oczami stają mi sceny z naszego mieszkania z czasów, gdy byłam dziewczynką. W tym morzu wódki, pośród piramid kieliszków, właśnie muzyka była jasną stroną mojego życia. Kiedy poznałam Andrzeja, podobało mi się, że on także poza gitarą grał na harmonii. Muzyka pozwalała zagłuszyć pijackie krzyki i stłumić mój płacz. Czułam, jakby mnie muskała po twarzy, ramionach, subtelnie pocieszała. <laughs> Nie sądziłam, że po wielu latach znowu będę w jakiś sposób blisko niej za sprawą mojego syna Michała. Przypomina mi to lata, kiedy muzyka była czymś, co pozwalało mi choć na chwilę odetchnąć od koszmaru dzieciństwa. Była rodzajem ucieczki od rzeczywistości i podróżą w lepszy świat, bo pozbawiony ludzkiej obojętności i okrucieństwa. Nie wiem, czy jestem muzykalna, ale z pewnością wiem, że muzyka może być wybawieniem.